No, no.
No i chyba czas na konfrontację. Dobry MP. Chyba już nawet nie ma Storma, Protoss, z tego co widzę. No i teraz tylko na 1A Steampack jedziemy.
O mój Boże. No było 1A, było 1A, a u Gloriousa było 1 i właśnie nawet A nie było.
Dobrze.
On tak podszedł do tej całej armii, albo po prostu może wlecieć do maina i zacząć miazgę sprzedawać. No zobaczymy. No o, dokładnie tak. No jeden stalker po prostu się rozpłynął, drugi zresztą też, taki z centry wyjechał, jeśli dobrze widziałem. No halucynowane stalkery, no ale no właśnie, nie? <laughs>
<laughs>
Tak. No nie, nie za bardzo to zadziałało.
Maniek się nie da oszukać.
Okej, 4 Voidy, no ja bym powiedział, że tutaj raczej te stalkery to są bez szans. To zaraz zobaczymy, to jeszcze fajny ten force poleciał. No Archon na pewno pomoże z Void Rayami, tylko że no okej, dobra, to jeszcze w sumie to jakiś tam sens ma, no ale nie powiedziałbym, żeby za wielki.
O mój Boże. <laughs>
I to raczej będzie tyle na ten temat, już mógłby się tak... O, ten Archon nawet nie atakuje.
O, coś się dzieje, jednak Geralt Holtz.
O Boże.
A to wyglądało już dobrze dla Rodzyna. Zeloty się nawróciły.
O, jeszcze będzie warpował jednostki. To jest w sumie całkiem dobre, bo te dwa zeloty sobie tutaj wbiegną, a w międzyczasie wszystko idzie tutaj. I to jest całkiem dobre, bo jeśli Bartusiak wyjdzie i będzie tego bronił w mainie, no to w tym momencie mu wpada wszystko na Naturala. A jeśli nie będzie tego bronił, to sobie Immortalki będą tutaj cały czas strzelać, więc to jest całkiem spoko. A rozdzielić to tak nie za bardzo ma wojska, żeby rozdzielać to wszystko.
No, dobry manewr. Dziwny trochę recall, bo jeszcze nie musiał go robić.
Czy on gra Rise, myśli, o Boże, nie wygram z nim. No i dobra, nie? Leci.
<laughs> Trzeba maksymalizować szanse. Kolejny shade. Pierwsza drona już zniszczona w naturalu, teraz druga w mainie. No i są bite kolejne. Ładne mikro Protossa, nie najgorzej się ustawiał. No w końcu jest Mastera, więc to już troszeczkę zobowiązuje. I kolejny shade, one obydwie uciekną. No ładnie.
No, to jest akurat super dobre.
No, jest Siege Tank, ale właśnie tylko jeden, były dwa. No i teraz agresywnie HP. No nie wiem, czy ten blink był do końca potrzebny, ale w sumie ściągnęły strzały z min i teraz zeloty nie są zagrożone właśnie przez te miny. No i nawet jakoś poszło.
Tak, to było dosyć ciekawe, no ale zobacz, że jednak mimo wszystko ten teran trochę mocno tutaj wygląda, ale z drugiej strony, no właśnie niestety kolosy, nie? On próbował zesnajpować jednego i się nie udało. No i ostatecznie z kilkoma zelotami, który chociaż teraz próbuje podbiec, to sięgnął, no ładnie to wyszło i tutaj posiłki jeszcze wybiegają, no i w sumie tak właśnie,
Stalker też dostaje dużo obrażenia, Feniksy powracają, one teraz powinni podnieść Immortale, ale też widzę, że troszeczkę piknik. No okej, w końcu.
no właśnie. No podniesiony jeden, mógłby też zaatakować Warp Prism, a na przykład proby także zabrane, był w stanie okrążyć centry, które zostaną zniszczone, to było akurat bardzo dobre. No i te Feniksy tak troszeczkę właśnie przysnęły.